Cześć, ja nazywam się Adam Kopeć, jestem między innymi trenerem szybkiego czytania. Dzisiaj zajmiemy się wprowadzaniem u Ciebie nawyków szybkiego czytelnika. Takim pierwszym nawykiem, który powinieneś wprowadzić, jest wyznaczanie sobie celu czytania. Po co czytasz? Cel jest bardzo istotny nie tylko przy czytaniu, ale również w Twoim życiu. I przedsiębiorca Brian Tracy, tu mam książkę z jego podobizną, który właśnie zajmuje się sukcesem w biznesie dla nie tylko innych ludzi, ale również firm, zwraca uwagę, że właśnie cel jest tym kluczowym elementem, najpierwszym, najważniejszym, że warto zapisywać sobie cele. I żeby poprzeć właśnie swoją tezę o wyznaczaniu, zapisywaniu celu, opowiada taką historię. Na Uniwersytecie Yale i Harvardu zapytano już niemalże absolwentów, czy mają wyznaczony cel. trzy procent powiedziało, że tak, ma cel, to na dodatek cel zapisany. trzynaście procent powiedziało, że ma cel, ale tylko w głowach. Pozostała reszta absolwentów najwyżej myślała, co będzie robić w najbliższe wakacje. I najfajniejsze są wyniki, bo do tych studentów wrócono odpowiednio po dziesięciu latach. I co się okazało? Że te trzy procent z zapisanym celem średnio zarabia dziesięć razy więcej od średniej z pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu procent. A co było ciekawsze, że wrócono do tych studentów już znowu po kolejnych dziesięciu latach, czyli w sumie już dwudziestu latach. I co? Okazało się, że te trzy procent w sumie zarabia więcej od pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu procent. To teraz co? To jeśli ja wyznaczę sobie cel, jeśli wyznaczysz sobie cel przy czytaniu, będziesz miał lepsze wyniki. I jak taki cel, nie tylko przy czytaniu, ale również życiowy, możesz zapisywać podstawowe rzeczy. No to już wiesz, pierwsza zapisany, ma być zapisany. Druga, cel powinien być osobisty. Co to znaczy? To znaczy, że powinien zawierać to, co ty chcesz osiągnąć, co ty chcesz mieć, co chcesz uzyskać, zdobyć. I możesz właśnie ten cel, właśnie pisząc, zapisując go, wzbogacić o zaimek ja i swoje imię. Na przykład ja, Adam. Dla mnie to będzie. I co chcę osiągnąć, na przykład zarabiać sto tysięcy miesięcznie. Przykładowo, najprostsze, bo, bo co można wymyśleć. Dalej, cel powinien być pozytywny. Co to znaczy? Dwa proste przykłady.
Dwóch studentów uczą się do egzaminu. Jeden zapisuje swój cel, tak, zapisuje, uczę się do egzaminu, żeby dostać piątkę. Drugi zapisuje swój cel. Uczę się, żeby nie dostać dwój. Który jest ten pozytywny? Tego studenta, który chce dostać piątkę. Ale dlaczego? Bo nasz umysł na trudności, a właściwie nasza podświadomość, z postrzeganiem słowa nie. Świadomie widzimy słowo nie, super. Tylko że to jest taka rzecz, że większość rzeczy, które robisz, to tak naprawdę są nawyki. I to są kwestie bardziej podświadomości. I podświadomość tego nie, nie widzi. Jest dla niego zasłonięte, więc student, który zapisuje nie chcę dostać dwóji, to ma obraz mentalny dwóji w głowie i bardziej do tej dwóji dąży. A ten, który chce piątkę, widzi swoją piątkę. Piątkę sobie zapiszemy, piątkę. On ją widzi i dąży w jej stronę. I dalej. Prosta rzecz jeszcze zapisywanie. Zapisuj cel w czasie teraźniejszym, ponieważ właśnie twoja podświadomość nie rozróżnia ani przeszłości, ani przyszłości. Ani jest tylko tu jest teraz. Więc zapisuj swój cel tak, jak już byś go miał. Również cel czytania. I on też dodatkowo zwiększa twoją koncentrację, ponieważ już dajesz wskazówkę swojemu umysłowi, na czym ma się skupić, czego szukać. Dalej, kolejną rzeczą z nawyków szybkiego czytelnika jest szybkie czytanie. Naprawdę. Tempo średnie dorosłego Polaka to jest sto pięćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt słów na minutę. Podczas gdy badania między innymi NASA i Uniwersytetu Princeton stwierdzają, że powinieneś czytać z prędkością minimum około pięciuset słów na minutę, tak? Mam już tą piątkę, to tu mogę jeszcze dopisać dwa zera, tak? W przybliżeniu pięćset to jest twoje minimum, żeby wykorzystać potencjał swojego umysłu. No bo pewnie ci się zdarzało, że podczas czytania twój umysł zaczął gdzieś wędrować. Znalazł sobie coś ciekawszego do pracy. Lubi, twój umysł lubi zajęcie. I to czytanie sto pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt to jest dla niego za wolne, więc ma potencjał, który jest niewykorzystywany. I jak znajdzie sobie coś ciekawszego od tego zbyt wolnego czytania, to przeskakuje. I co się kończy? Przeczytasz jeden, drugi akapit i co? Musisz wracać i czytać je od nowa, ponieważ myślałeś o czymś innym. A właśnie już samo zwiększenie tempa czytania też dodatkowo nakłania twój umysł do większej koncentracji, bo ma więcej pracy. Nie? Większe, szybkie. No i właśnie trzeci punkt, trzeci nawyk to jest lepsza koncentracja.
I jeśli masz już cel czytania i szybsze tempo, to one już ci dodatkowo właśnie zwiększają koncentrację. Musisz być skupiony, żeby widzieć, co się dzieje w tekście, co tam czytasz. No to jest jedno. Ale możesz jeszcze dodatkowo zrobić bardzo proste ćwiczenie na koncentrację. Tak zwaną technikę pomarańcz. Wyciągasz sobie przed siebie dłoń i wyobrażasz sobie, że masz tu soczystą pomarańczę. Aż czujesz jej smak, zapach, ciężar. Jak właśnie zacznie ci ciążyć ręka. Zobaczysz ten obraz mentalny pomarańczy, możesz ją przerzucić sobie do drugiej ręki. Tak? Dalej utrzymaj ten obraz mentalny pomarańczy. Później znowu, z powrotem. Do tej pierwszej, czyli prawej na przykład. I parę razy możesz sobie tak przerzucać, utrzymując cały czas obraz mentalny tej pomarańczy. Na koniec bierzesz ją i przymocowujesz tu z tyłu głowy, mniej więcej na przedłużeniu linii oczu. Tu w umyśle, właśnie z tyłu, jest punkt koncentracji. I właśnie to umieszczenie tu, ta pomarańcza, pamiętaj, trzyma się. Aktywuje ten punkt, zwiększa Twoją koncentrację. Też aktywacja tego punktu jest w stanie nawet zwiększyć Twoje tempo czytania. Dodatkowo jeszcze, czyli tu aktywujesz sobie koncentrację. Jeszcze możesz wzbogacić tą technikę o to, że właśnie wyobrazisz sobie, że patrzysz na siebie z tyłu. Właśnie patrzysz na tą pomarańczę, która jest tam umieszczona z tyłu Twojej głowy. Widzisz siebie tu, patrzysz, utrzymaj ten obraz mentalny przez chwilę i właśnie udało Ci się zwiększyć Twoją koncentrację. Na początku może Ci to zajmie o, całą minutę, może trzydzieści sekund. Z czasem piętnaście dwadzieścia sekund i już masz zwiększoną koncentrację. Masz lepsze efekty z czytania, ponieważ jesteś bardziej skoncentrowany na tekście, więcej zapamiętujesz, więcej zostaje Ci w głowie. Więc wyznaczaj cel czytania, zwiększ swoje tempo czytania i zacznij robić ćwiczenia na koncentrację. To zwiększy Twoje tempo czytania, ale również ilość informacji, które zapamiętasz.